Yo, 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 spizgane ziomale, wracamy na G four Skinsa zrobić konkretny młyn na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu i oczywiście dla nowych użytkowników na start daje jedną skrzyneczkę Milspeka. Myślę, że fajna opcja, zawsze to jest darmowa skrzyneczka dla nowych osób. Myślę, że fajne, no bo zawsze można to jakiegoś sobie fajnego skinka oczywiście przytulić do ekwipunku i można zrobić konkretną sieczkę, nie, nie tylko na G four Skinsie, a również w C S-ie. Mordeczki, i dzisiaj mamy oczywiście tysiąc osiemset złotych i wrócimy do testowania tutaj skrzyneczek Jupiterów. W ostatnim odcinku robiłem potężne bitwy i no niestety, powiem szczerze, no nie oddały, nie oddały, przynajmniej nie dla mnie, więc wrócimy i dzisiaj sobie przetestujemy skrzyneczkę Ceresika. Jest dosyć dobrą opcją, skrzyneczka jedyne pięćdziesiąt dwa złote, my sobie wydamy na nią tysiąc osiemset złotych, ale tu ma piękny kosek. Ja wam jeszcze tu przypomnę, że mamy w ekwipunku jedną koskę za dziewięć tysięcy i jej nie biorę pod uwagę. No i powiem wam, że skrzyneczka bardzo fajnie wygląda i znowu tutaj jest procentowa i to mega procentowa. Ja wam jeszcze przypominam, że sama stronka, jak i mój materiał jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie, link jest w opisie, a dzisiaj dla was do wygrania zajebisty skin na Glocka za siedemdziesiąt złotych. Co zrobić, żeby go wygrać? Wystarczy tylko, że zostawicie łapeczkę w górze pod tym filmem, macie subskrypcję kanału i napiszecie dowolny komentarz. To wszystko, wariaty, powodzenia. No i co, powiem wam, piękna skrzyneczka, ładnie tutaj się prezentuje, no jak dla mnie picuś glancuś, tym bardziej biorąc pod uwagę cenę pięćdziesiąt dwa złote. I zobaczcie, ile razy otworzono, trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt, więc sporo razy. No i kurde, te procenty są właśnie takie bardzo fajne, powiem wam szczerze, dwa tysiące, no takie tysiąc, dwa tysiące, tutaj jakieś print streamy gościu ma w skrzyneczce, no ale ten kałaszek siedemdziesiąt siedem i pół procent, sporo, sporo, zobaczmy, wlatujemy w tą skrzyneczkę mając te tysiąc niecałe osiemset złotych, przekatujemy ją sobie trochę i później wlecimy w oczywiście jakąś bitewkę. Będę wszystko tutaj sprzedawał, bo mam tutaj jednego skinka, nie chcę, żeby go no gdzieś tutaj niechcący mi się sprzedał po prostu. Spróbujmy najpierw, tak wiecie, trzy razy otworzyć sobie pojedynczo i Jimmy, kurde, ale to było bliziutko, ale zawsze to A W P-czka sześćdziesiąt złotych, wydaliśmy pięćdziesiąt dwa, proficik, no co prawda tylko osiem złotych, ale ej, znowu ile jest procent na tą A W P? Półtora procenta. sto pięćdziesiąt cztery i tutaj już mega fajny proficik, bo sto złotych do przodu. Czy są różne stany tych A W P-ek? Co jest grane? Ej, to czekajcie, my wcześniej tą chyba trafiliśmy, już mi się popierdzieliło od tych A W P-ek. Dobra, niech będzie jeszcze raz taki pojedynczy i doleć, doleć, Jimmy, leć do tej koski, ale bliziutko.
No nic, osiem siedemdziesiąt sześć. Sprzedajmy to, no i robimy teraz taki mocniejszy opening, bo po trzy sztuki naraz za sto pięćdziesiąt sześć. Zobaczmy, jak to się będzie prezentować. Powiem wam szczerze, miałem ponad tysiąc osiemset złotych przed tym otworzeniem, więc nawet wyszliśmy na fajnym proficie po tych paru otworzeniach. No ale kurde, tutaj już się robi pod góreczkę. sto pięćdziesiąt poszło i nie wróciło. Lecimy dalej, dawaj coś, no. Fajna skrzynka, mocno ryzykowna. Ja to takie oczywiście lubię najbardziej, bo albo coś sypnie konkretnego, albo no niestety wyjdziemy, jak to się mówi, z płaczem dzisiaj. Ale no, czekajcie, czekajcie, no halo, już trzy razy otworzyłem po trzy sztuki i ani razu żadnego skina fajnego. Mamy w tym momencie tysiąc dwieście i nie widać i nie słychać żadnej tutaj kurde koski, powiem wam szczerze. Co się dzieje? Kolejne otwarcie i trzy sztuki te same. Chyba będziemy musieli przejść sobie na pięć yy, sztuk naraz, no bo tak to być nie może. W końcu pierwszy jakiś mocniejszy dropik sto dwadzieścia, no dobra, to nam i tak nie oddaje, bo sto czterdzieści, a wydaliśmy sto pięćdziesiąt. Weźmy sobie pięć sztuk, weźmy sobie teraz tego Compact Mode'a i zaszalejmy. dwieście sześćdziesiąt złotych. Ja oczywiście zostawię sobie jakieś pięćset, może sześćset złotych tutaj, żeby bitwę jeszcze zrobić. Okej, dwa razy M K, dwieście siedemdziesiąt, sprzedajmy to, no okej, dziesięć złotych, wyszliśmy na proficie z tego otworzenia, lecimy dalej, no dajcie coś, jakąś koskę, stój! Ja pierdzielę, no jak nie trafimy nic mocnego, no to będziemy naprawdę w dupie. tysiąc dwieście złotych jeszcze nam zostało. Ja wiem, że takie skrzyneczki procentowe to trzeba no troszeczkę więcej razy otworzyć, no bo no one są procentowe, no to wszystko się wiecie, trzeba przekalkulować. sto sześćdziesiąt złotych minus sto złotych, ok, zostało nam osiemset sześćdziesiąt po tym otworzeniu i dawaj jakąś kosę, Jimmy, co jest? Dobra, mamy Print Streama, sto siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt, ja pierdzielę, no złotówka profitu, niesamowite, lecimy jeszcze raz, jeszcze raz. Dawaj, dawaj, będzie koska? No nie, najgorsze, no nie wierzę, po prostu niewiarygodne. No naprawdę kocham te procentowe skrzynki, ale no ta skrzyneczka ewidentnie mnie nie lubi, chyba się nie będziemy lubili z tutaj ziomeczkiem. Dobra, ostatni tutaj strzał, dwieście sześćdziesiąt złotych i przechodzimy na bitwie. Może skrzynka na bitewce będzie duża, ale tu dużo lepiej. Ja pierdolę, oddawała, no niesamowite, dobra, wychodzimy, nie wiem, o co chodzi, trzy pojedyncze strzały, powiem wam, fajnie tutaj zaprezentowały tą skrzyneczkę, ale później jak zaczęliśmy tak bardziej masowo otwierać, to niestety nic a nic nam nie chciało wypadać. No siedemdziesiąt siedem procent dosyć sporo, bardzo ryzykownie bym rzekł, że ta skrzynka jest. A teraz szukamy skrzyneczki za pięćdziesiąt jeden lub dwa, ona złotych kosztowała pięćdziesiąt dwa i będziemy mogli ją sobie dodać. Mamy sześćset osiemdziesiąt złotych. Będziemy mogli trzynaście razy. Ok, fajna tutaj e, liczba. I robimy trzech graczy. Nie, no wiecie co, żeby to się odkuć, to musimy chyba przyszaleć. Może zróbmy dzisiaj na aż cztery osoby. Zamykam oczy, przywołuję boty, a wam przypominam mordeczki o konkursie bez wymagań. W tym momencie jest do wygrania koska za ponad tysiąc złotych. Naprawdę zajebista kosa. Zapraszam wszystkich. A najlepsze jest to, że w konkursie nie ma żadnych wymagań. Wystarczy nacisnąć guzik dołącz do konkursu, więc zapraszam na Discorda, linka macie w opisie i oczywiście przejdźcie sobie na kanał konkursy i tam dołączcie do konkursu. Myślę, że spoko. Nie ma to jak wygrać jakąś darmową koskę. Oczywiście bądźcie aktywni, bo zazwyczaj to jest tak, że aktywne osoby wygrywają, ponieważ mają więcej wejść w danym konkursie, więc no myślę, że aktywność tutaj jest obowiązkowa, jeżeli lubicie sobie pograć w jakieś giereczki, czy jest to C S, czy no nie wiem, jakieś przeróżne gry, siedzicie sobie na voice chat, gracie, czy piszecie na czacie, to zawsze wam się wbijają tutaj rangi na Discordzie i to się liczy najbardziej. Oczywiście również, jeżeli chcecie więcej konkursów, po zostawieniu boostera na serwerze pojawi wam się dodatkowy kanał i tam jest również konkursik i nagroda za pięćset złotych. Jest to piękny skinek na U S P za pięć stówek. Również nie ma wymagań, wiadomo, w tym konkursie, ale no trzeba posiadać boostera na serwerze, inaczej nie zobaczycie danego kanału. Oczywiście przy wygraniu również trzeba mieć tego boostera. To wszystko tutaj z parafialnych ogłoszeń, a jak na razie powiem wam szczerze, że bitwa no nie ma szału. No nie ma szału, tutaj bot czadowy ewidentnie jak na razie wygrywa. Zobaczcie, co my trafiliśmy. Dwa tylko skiny. No gościu Print Streama trafił i niby tutaj five sevena, ale no nie są to jakieś mega takie mocne skiny i nie są tak mocno dużo warte. No nie oszukujmy się, sześćdziesiąt złotych, tutaj dwieście pięćdziesiąt najmocniejszy drop i Crusher również te dwieście pięćdziesiąt, więc no nie zobaczyłem w tej skrzynce jakichś takich wow dropów, powiem wam szczerze, i również ten proficik nie był jakiś wow. Jak dla mnie, no taka średnia skrzyneczka, może jest aż taka zbyt mocno ryzykowna. Dajcie znać, mordeczki, w komentarzach, jak siadają wam takie skrzynki, do ilu maksymalnie procent lubicie takie bardziej ryzykowne po prostu skrzyneczki. Jeżeli ja miałbym oceniać, tak sześćdziesiąt procent jest już wystarczające ryzyko. Dajcie oczywiście znać. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Ja kończę. Jeżeli tak, zostawcie łapkę, miejcie suba. Zapraszam na kolejne odcinki. Wielkie yo!